Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Autopromocja. Minęła godzina 9:15, rozpoczynamy temat dla reportera i ja dzisiaj Jarka Adamka biorę w taki wirtualny spacer po włoskich uliczkach. Co ty na to, Jarku?
Bardzo chętnie, ale najpierw trochę twardej rzeczywistości, czyli raport pandemiczny i Marcin Hałusek.
To takie bardziej greckie uliczki, tak mi się wydaje.
Ach, no dobrze, niech będzie.
O dwie osoby zwiększyła się wczoraj liczba zarażonych koronawirusem w regionie, bo pozytywny wynik testu miał 39-latek z powiatu gostyńskiego. Jest to 12. przypadek COVID-19 w tym powiecie w lipcu. Na liście chorych pojawił się też 25-latek z powiatu jarocińskiego, który tak jak 39-letni mężczyzna z powiatu gostyńskiego przebywa w izolacji domowej. Liczba zarażonych SARS-CoV-2 w powiecie jarocińskim nie uległa jednak zmianie, bo jedna osoba wyzdrowiała, a zatem 14 osób walczy z wirusem, w tym 5 w szpitalu. Najwięcej chorych jest obecnie w powiecie rawickim. We wtorek stwierdzono tam aż 12 nowych przypadków i liczba zarażonych wzrosła do 18. W tym tygodniu koronawirus wrócił też do powiatu wschowskiego. Tam zarażona jest jedna osoba przebywająca w szpitalu w Zielonej Górze. W powiecie leszczyńskim na ujemny wynik testu czekają dwaj mężczyźni w wieku 40 i 41 lat. W pozostałych powiatach, czyli górowskim, wolsztyńskim i kościańskim, nie ma już przypadków COVID-19.
Dziękuję bardzo, to był Marcin Hałusek.
Dziękuję.
Marcin, idź sobie połazić po greckich uliczkach, a my z Agnieszką po włoskich sobie będziemy chodzić. Ha.
Właśnie. Chociaż i to, i to dobrą kuchnię serwuje, prawda?
No zdecyduj się, kobieto, bo muszę wyobraźnię uruchomić.
<laughs> Nie, no dobra, na początek do Włoch.
65 529 5529. Czekamy na Państwa telefony. Mamy odpowiedź dotyczącą wtorkowego tematu dla reportera. Było pytanie o toaletę na skateplazie. Była nieczynna i dlaczego? Odpowiedź z Mosiru jest taka, że toaleta powinna być czynna w godzinach funkcjonowania obiektu, czyli od 7 do 21, więc nie wiem, co to się stało, że była nieczynna. Być może ktoś czegoś nie dopatrzył, albo nie wiem właśnie, bo we wtorek, jak Państwo wiedzą, byłem troszkę zajęty, albo nasz słuchacz, który dzwonił, był poza tymi godzinami urzędowania skateplazy. Mamy telefon.
Halo, dzień dobry. Witamy serdecznie. Jesteśmy na antenie.
Ale proszę ściszyć radio, bo...
Tak, już ciszę. Dzień dobry
Dzień
O, dzień
Państwu.
dobry.
dobry i słuchamy.
Mi chodzi o to, ja właściwie dzwonię z Wydaw koło Rawicza. Chodzi mi o sprawę autobusu, który jeździł przed pandemią, a teraz w ogóle autobusu nie ma, starsi ludzie nie mają się czym dostać do miasta, nawet do lekarza i takie.
Mhm. Mhm.
Burmistrz w tej sprawie nic nie robi i nie wiem, co o tym myśleć.
A to jest autobus komunikacji miejskiej czy PKS-owski?
Tak, miejski. To był tak, nie, to był komunikacji, to była taka prywatna firma, tylko o co mi jeszcze chodzi. Jeździ autobus miejski do Sarnowej i widzę, że on jeździ pusty, a do nas chociażby, nie wiem, może dwa kursy, dwa razy w tygodniu, żeby ludzie się starsi mogli jakoś dostać do miasta.
Mhm. Ale czy by nie jeździł pusty?
No nie wiem, czy nie jeździ.
No, bo to jest pytanie, wie pan, no ktoś musi za te kursy zapłacić, nie?
No na pewno.
No i teraz czy pan to zapłaci bezpośrednio jako klient, czy pan zapłaci jako podatnik? Zapłacić trzeba. Oczywiście możemy pana burmistrza Rawicza zapytać o przywrócenie tych kursów, natomiast mówię, to jest jedna z rzeczy, to jest pandemia. Bardzo wiele firm autobusowych ograniczyło kursowanie.
Tak, tak.
Natomiast z drugiej strony jest jeszcze kwestia opłacalności kursów zawsze. Nie? Jeżeli nie ma dotacji, a ja przypominam, dotacja to są pieniądze podatnika, to muszą być klienci, którzy po prostu pojadą, więc może się w tych wydawach skrzyknijcie, wywiedzcie się, ilu tych klientów by było i wtedy z takimi twardymi danymi do pana burmistrza, że mu powiecie, że rzeczywiście każdym kursem pojedzie przynajmniej 10 osób.
Oczywiście.
No to wtedy to się zaczyna troszkę opłacać. Ale dobra, no możemy zapytać, tylko mówię, ja też zachęcam w takich sytuacjach zawsze do takiej aktywności, żeby pokazać przewoźnikowi, że jemu się to też może opłacać, że będą klienci, że nie będzie woził powietrza i przepalał tej ropy, czy czym tam napędza ten autobus na próżno.
Tak, rozumiem.
No i kierowcy trzeba zapłacić, wiele innych kosztów.
Oczywiście, ja wszystko rozumiem.
Dobra, także
Ja firmę, ale ja
po pierwsze zapytamy pana burmistrza, po drugie zachęcam do tego, żeby się w wiosce skrzyknąć i na ten temat pogadać.
jeszcze bym miał jedną sprawę.
Słuchamy.
Proboszcz ogłosił, że na początku marca złożył wniosek do konserwatora w sprawie wycięcia drzew na cmentarzu w Zielonej Wsi.
Mhm.
Stoją suche drzewa, zagrażają już ludziom. No i od tego czasu nic się kompletnie nie dzieje. Nie wiem, czy oni potrzebują, konserwator potrzebuje lat na to, żeby przyjechać i zobaczyć, które drzewo jest do wycięcia.
Powiem panu, że nie wiem, jak to wygląda w tym przypadku, bo zawsze musi być zgoda rzeczywiście. Być może chodzi o Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska w Poznaniu.
Tak.
I z tego, co wiem, oni właśnie z powodu pandemii ostatnio wstrzymali te wizje lokalne i nie jeżdżą i nie oglądają tych drzew, bo w paru innych sytuacjach, kiedy pytaliśmy o różne wycinki, to właśnie taka była odpowiedź. Nie odbyła się wizja lokalna, więc nie ma decyzji. Czy tak jest w przypadku waszej parafii i cmentarza w Zielonej Wsi nie wiem, ale podejrzewam, że właśnie ta Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska czy Wojewódzka Dyrekcja Ochrony Środowiska taką zgodę musi wydać. No a oni właśnie z powodu pandemii siedzą w biurze, a nie jeżdżą po regionie. No.
No, tylko to
Także to ja rozumiem, natomiast to dotyczy wielu innych takich zaplanowanych wycinek. Ja myślę, że gdyby doszło do sytuacji rzeczywistego zagrożenia życia i zdrowia, to myślę, że można by te drzewa awaryjnie na szybko wyciąć, ale być może one są jeszcze właśnie w takim stanie, który nie gwarantuje, że one są do takiego awaryjnego cięcia.
wie pan, u nas już nikt tego nie zrobi, żeby ktoś wyciął, bo już afera była ileś lat temu za poprzedniego proboszcza i to jest teraz jak wyciął właśnie.
Mhm. Jak wyciął, nie? No, bo to są straszne kary. To są potworne pieniądze do płacenia. Naprawdę, ja pamiętam, że parafia, co prawda nie katolicka, tylko ewangelicka w Ostrowie, jak wycięła drzewa, to parafia zbankrutowała po prostu.
No właśnie.
Dobra, dziękujemy panu bardzo, pozdrawiamy serdecznie Wydawy i Rawickie. 65 529 5529, ja przypominam, z całego regionu można do nas dzwonić. Nie ma Eryka, żeby tą litanię wygłosił, ale od Kościana po Rawicz i Górę, od Wolsztyna po Jarocin. I mamy telefon.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Czy ja się dodzwoniłam do sprawy dla reportera?
Temat dla reportera, tak, słuchamy.
Tak.
Jesteśmy na antenie.
Tak, dzień dobry. Dobrze, ja mam taki problem. Jestem użytkowniczką działki przy ulicy Łąkowej w Lesznie. To jest zespół Rodos, tutaj kompleks.
Mhm.
Wjazd jest przy wiadukcie, przy samym wzbiciu. I niestety z wiaduktu jest tylko ruch pieszych, natomiast rowerzyści jeżdżą tam jak szaleni. Niestety na dole idąc z dzieckiem, no niełatwo o to, żeby przejść, bo można z góry, ktoś może człowieka naprawdę zabić wręcz albo potrącić. No i tak naprawdę rozwiązaniem byłoby to, żeby postawić jakąkolwiek przeciwległą barierkę bądź słupki dla tych rowerzystów, którzy taką szybką prędkość rozpędzają tam, gdzie w ogóle nie powinno ich być. Niestety próbowałam się dowiedzieć i okazuje się, że w miejscu, w którym nie jest dozwolona droga dla rowerów i nie powinno ich być, no to nie ma też potrzeby ze strony miasta, żeby takie słupki zrobić. No i jestem w kropce.
Mhm. Hmm. No ciekawe.
No, kiedyś...
Ostatnio wie pani, ktoś się skarżył, że ta droga jest w bardzo złym stanie i może ona trzeba by jeszcze pogorszyć stan tej drogi, żeby tych rowerzystów wyhamować. Może rów wykopać po prostu w poprzek.
Myślę, że to mogłoby pomóc, tak? Może wtedy by nie jeździli. Wie pan co, często tam widziałam też takiego niepełnosprawnego, który sobie spokojnie spacerował. Już nawet on nie spaceruje, bo chyba nawet on się boi wychodzić na tą drogę, żeby mu nie zrobili krzywdy. Raz była też karetka, którą widziałam, bo jakaś dziewczynka, która poruszała się na hulajnodze, powoli z rodzicami idąc, została chyba uderzona przez ten rower i nie wiem, jakie były konsekwencje tej sprawy, bo nie znam tych ludzi, ale domyślam się, że nie były dobre, tak?
Mhm. No daj Boże, żeby tam się wszystko dobrze skończyło. Nie, no Wie pani, czasem to mnie tak rozbraja, bo miasto nie jest miejscem, gdzie się bije rekordy na rowerze. No ja rozumiem, ja mam kolegów, którzy uwielbiają chwalić się swoimi średnimi na rowerach i jacy to oni są i oni rzeczywiście są imponujący. Natomiast no, miasto nie służy do szybkiej jazdy czymkolwiek.
Jak już jesteśmy na tym wiadukcie, zejdźmy z tego roweru, idźmy proszę spokojnie z tym rowerem.
Tak.
Jak rozpędzimy się, tam jest zakręt, tak? Z tego zakrętu też wyjeżdżają samochody, więc taki rowerzysta, który nie jest doświadczony, też może sobie zrobić przeogromną krzywdę.
Ale wie pani co, ja tą sprawę rzeczywiście do oficera rowerowego naszego przekażę, bo jasne, że rower jest fajny i dobry dla zdrowia, natomiast no, jak ma ktoś kogoś rozjechać tam właśnie, ja myślę, że może faktycznie wprowadzenie jakiejś szykany choćby spowalniającej te rowery, to będzie coś, bo ja rozumiem, jeżeli nawet tam jest znak zakazu, czy że tak, no, znaczy, bo ja też znowu, wie pani, ja się zawsze bronię przed tym, żeby stawiać w każdym miejscu policjanta, który będzie stał, pilnował, tak, mandaty wlepiał, pałą po nogach lał.
Dokładnie. Jak już jeżdżą, to niech jeżdżą, ale powoli. Albo niech prowadzą.
No nie o to chodzi. Chodzi o odpowiedzialność samych obywateli. No próbuję to budzić w moich <laughs> kochanych słuchaczach.
Otóż to.
No ale dobrze, do oficera rowerowego zjazd z wiaduktu w ulicę Łąkową.
Dobrze.
Chodzi o sam ten wjazd, gdzie się szybko jedzie z wiaduktu.
Tak, dokładnie. Tak, gdzie zjeżdżają ludzie z wiaduktu bezpośrednio i w lewo kręcą na te działki, które są RODO.
Ile fabryka, czyli mięśnie dały?
Ile fabryka dała, dokładnie.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Dobrze, serdecznie dziękuję.
Dziękuję pani bardzo.
Pozdrawiam.
65 529 5529.
Czekamy na wasze telefony. Temat dla reportera do godziny 9:45, także jeszcze...
O, już się oficer rowerowy do mnie dodzwonił, znaczy nie dodzwonił, pisze do mnie. Proszę o sprecyzowanie, o jakie miejsce chodzi.
Mhm.
No, z tego, co zrozumieliśmy, zjazd z wiaduktu, wjazd w ulicę Łąkową, czyli tam, <clears throat> czy wjazd na wiadukt w ulicę Łąkową. Ulica Łąkowa to jest taka ulica, która do działek prowadzi. Także mam nadzieję, że sobie tam na mapce albo tam wizję lokalną małą pan Patryk zrobi i wyjaśni, a może właśnie nawet rowerem tam podjechać i zobaczyć, jak tam się właśnie te rowery wpuszczają.
Mamy kolejnego słuchacza. Halo, dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry, proszę pana. Mnie chodzi tu o krzyżówkę w Zaborowie, ulica Brzechwy i Kryłowa. Tu mieszka nawet kierownik od dróg i to jest koło niego niedaleko. I naprawdę tu jest tak ciężko przejechać, no jest dziura więcej jak pół metra. I to jest krzyżówka, jak tam jechać.
Brzechwy i Kryłowa. Temat wraca po raz chyba trzeci albo czwarty.
Tak.
Przekazywaliśmy to do miasta. No nie wiem, jeżeli pan mówi, że tam mieszka pan kierownik,
No pan Kaźmierczak to mieszka blisko.
no to może wie pan, chodzi o to, że On nie chce, żeby powiedzieli, że on sobie to zrobił.
No.
Bo to czasem jest tak, wie pan, szewc boso chodzi. Więc do kierownika dróg miejskich dojeżdża się po dziurach.
No.
Ale dobra, przekażemy ten temat oczywiście.
No bo to jest główna droga tu, co na osiedle jeżdżają, jest to nowe osiedle Henrykowo, wszystkie samochody jadą i naprawdę jest bardzo ciężko przejechać.
Mhm. Ma pan rację, ja mówię, ja tylko tak broniąc się troszkę powtarzam, że ten temat rzeczywiście już kilkakrotnie był zgłaszany. Nie wiem, czy to miejsce wymaga jeszcze jakichś dodatkowych, kosztownych prac, czy wystarczy tam wpuścić tam tą maszynę asfalt wytwarzającą, żeby tam...
No albo kamienie wysypać. Panie, taką ładną drogę zrobili na Strzyżewice tu nad jeziorem, od jeziora tam na Strzyżewice do Dożynkowej, a tu takiej głównej drogi nie idzie zrobić.
Aha. Ja wiem, to jest ze struktu zrobione. Tak, dobrze, no przekażemy po raz kolejny, ukłonimy się pięknie, pozdrowimy pana Dominika i poprosimy, żeby może właśnie w tym miejscu taką naprawę doraźną przeprowadzono.
No. No.
Dziękujemy panu bardzo. 65 529 5529. Za chwilę będzie mała przerwa, ale może ktoś się jeszcze dodzwoni. Nikt się nie dodzwania, to może zróbmy tę małą przerwę.
O, i jest telefon.
A jest telefon. Halo?
Halo, dzień dobry. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Krótki sygnał. Grunwaldzka 128, stary budynek Enei. I tam w starym wejściu dla klientów jest bar. Różne butelki po alkoholu latami się ustawia i potem po pół roku znowu ktoś to chowa i znowu wracają te butelki.
Mhm.
Teraz już nawet szyba jest wybita w drzwiach.
Mhm.
Enea nie dba o swój majątek, ma widocznie za dużo tego majątku. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. No może nawet niech Enea ten bar zrobi, no. I podaje na przykład napoje energetyczne.
A co, tak niech będzie.
Mała przerwa.
I wracamy z tematem dla reportera. Jarek Adamek jest ze mną w studiu.
Sycylijsko bardzo. I mamy kolejny telefon. Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, a Eryk zawsze mówi tak. Telefony poprosimy z Leszna, Kościana, Gostynia Góry, Rawicza, Wschowy, Jarocina i Wolsztyna.
Brawo. No, jesteśmy pod wrażeniem naprawdę.
I miłego weekendu, pozdrawiam.
Miłego weekendu panu również.
Czyli mamy w razie czego, jeśli Eryk zachoruje albo nam się wykruszy, mamy zastępstwo.
Zastępstwo, zastępstwo.
No, cieszymy się i pozdrawiamy naszych słuchaczy. Ale zobacz, jak pan uważnie słucha Eryka.
No ba, Eryka się zawsze uważnie słucha, bo on ciekawe rzeczy opowiada. Podobnie zresztą jak ty.
I ty, Jareczku.
65 529 5529. Czekamy na kolejne państwa telefony.
Czekamy na wasze telefony.
Cóż to, bo przypominam, dzisiaj piątek.
Już wiemy, skąd możecie dzwonić. No i mamy kolejnego słuchacza. Ciekawe skąd. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja z takim krótkim pytaniem, bo kilka razy były monitowana sprawa w sprawie psów policyjnych i my tu mieszkańcy przy ulicy Starozamkowej mamy no, tragedię w nocy, już nie powiem. I chciałam się spytać, panie Jarku, jaką dostał pan odpowiedź?
Jeszcze nie dostałem żadnej, teraz okres urlopowy. Ja tak jeszcze też się zastanawiam, czy państwo by nie mogli z jakąś petycją wystąpić, wie pani, tak po tym ostatnim, którymś z ostatnich telefonów, bo my jak my, jeden telefon, powiedzą jeden telefon, natomiast jest możliwość składania petycji obecnie w wielu różnych sprawach, do Urzędu Miasta na przykład, żeby na przykład Urząd Miasta tak podjął się takiego pośrednictwa i no, przekazał, że jest problem.
Tak. Mhm. Mhm. Aha, aha. Mhm.
No, ja już kiedyś o tym rozmawialiśmy i to chyba nawet z 2 albo 3 razy, z policją także. No i jedyny sposób, żeby sobie z tym poradzić, ponieważ policja nie ma żadnych takich nieruchomości poza miastem, żeby tam urządzić taką bazę, no to jest odpowiednie jakieś wybudowanie jakichś barier dźwiękoszczelnych.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
No trzeba po prostu zainwestować w takie jakieś zasłony, żeby no, policja potrzebuje psów do różnych rzeczy, tak, do patrolowania, do wykrywania narkotyków, ładunków wybuchowych, no potrzebne są.
No tak, oczywiście, jak najbardziej. Mhm. No tak, to jest oczywiste, tak, tak. Mhm.
Natomiast no jak to zrobić, żeby wilk był syty i owca cała, nie?
Tak, tak, dokładnie. Do Urzędu Miasta, przepraszam, że weszłam w słowo.
Żeby psom się... Ja myślę, że tak. Ja myślę, że
W którym miejscu, bo jest tam kilka tych oddziałów urzędu.
Znaczy petycję napisać, jakby się więcej mieszkańców podpisało, to w ogóle będzie fajnie.
Tak, tak, oczywiście, no, oczywiście.
I taką petycję na ręce albo pana prezydenta, albo Rady Miejskiej skierować, to do urzędu po prostu na biuro podawcze zanieść.
Aha,
I wtedy musi się tym zająć komisja, rada i myślę, że oni wtedy, nawet jeżeli oni sami niczego nie uchwalą, to myślę, że po prostu będzie jakoś tak łatwiej, kiedy oni przekażą tę prośbę i się wstawią za państwem do miast, do policji.
dobrze. Mhm, mhm. Tak. Mhm.
No po prostu jak zawsze trzeba znaleźć pieniądze na wybudowanie tego typu rzeczy.
Mhm.
Teraz tylko gdzież te pieniądze w tych budżetach będą, czy policyjnych, no pewnie policyjnych. No bo faktycznie ja sobie wyobrażam, że nie jest łatwo, zwłaszcza teraz jak okna otwarte, bo ciepło.
Mhm. Tak, przy zamkniętych, panie Jarku, przy zamkniętych nie idzie spać.
Słuchać.
To tak.
No, ja, znaczy wie pani, no temat znają, ja podejrzewam, że znowu gdzieś te pieniądze po prostu muszą się znaleźć, a to są kwestie budżetów, ale mówię, kropla drąży skałę, więc ja proponuję państwu, bo to zawsze jak się ludzie sami zmobilizują i pokażą, że im zależy, że nie jedna pani dzwoni do Adamka, tylko że rzeczywiście duża grupa mieszkańców ma problem i grzecznie prosi o jego rozwiązanie.
Mhm, mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Dziękuję ślicznie, dziękuję za podpowiedź.
Nie? Dziękujemy.
No.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie. No my policjantów też bardzo serdecznie pozdrawiamy. No i faktycznie, no po co was ludzie mają lubić mniej, jak mogą was lubić bardziej, nie?
Mniej, no właśnie, dokładnie.
Normalne. 65 529 5529.
Z nami kolejna osoba. Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja mam takie pytanie, kiedy na Zaborowie będzie otwarty ten przejazd kolejowy za Biedronką?
Przejazd Henrykowska.
Tak, Hendrykowska.
Dobrze, no spróbujemy się wywiedzieć, czy tam jakieś, bo ja teraz z głowy pani nie powiem, myśmy to kiedyś tam sprawdzali, ale nie pamiętam, czy te terminy już
Mhm.
Biegną, czy jeszcze nie. Próbujemy się do pana rzecznika PKP PLK w tej sprawie dodzwonić. Jakby pani wczoraj zadzwoniła, no to na otwarciu wiaduktu na Wilkowickiej widziałem tych wszystkich ważniaków.
Aha. Tak. Mhm.
Fajnie, że jest ten wiadukt.
Tak.
Bardzo. Natomiast no wtedy bym dopytał, kiedy można się spodziewać. Ale no dobrze, będziemy musieli po prostu tam się dodzwonić do nich i zapytać.
Aha. Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Do widzenia.
Pozdrawiamy panią także. No właśnie, jak się państwu jeździ przez Wilkowicką. Kto jechał już?
Dajcie znać, jesteśmy bardzo ciekawi. No jeśli coś wam jeszcze przeszkadza w regionie, no to przez najbliższe 7,5 minutki można jeszcze dzwonić w temacie dla reportera.
Szaleństwo teraz.
Ostatni raz w tym tygodniu, bo kolejny temat dla reportera dopiero w poniedziałek o 9:15.
Już w poniedziałek, gdyż, jak państwo wiedzą, weekend biegnie dwa razy szybciej niż normalne dni. Mamy kolejny telefon?
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Ja właśnie a propos wiaduktu na Wilkowickiej. No, cieszę się, że jest w końcu otwarty, doczekaliśmy się.
Mhm.
Aha.
Ja bym miał prośbę do władz miasta, wiadomo, dzięki wam, żeby coś pomyśleli, nie wiem, usprawnić wyjazd z Gronowa znowu, nie? Bo jak był wiadukt zamknięty, nie było tam drogi, no to można było swobodnie jeździć, wyjechać z Gronowa. A teraz jak już ruch się zrobił konkretnie, bo na Wilkowicką wszyscy jadą, no to problem jest znowu z wyjazdem z Gronowskiego.
No jest problem odwieczny z wyjazdem z Gronowskiej. Tam trochę pomogło to zwężenie tego dojazdu od strony Leszna, że są te dwa pasy.
Tak jest.
Troszkę to pomogło. Ja powiem szczerze, jak jadę z Gronowa, to jadę przez tą, jak się nazywa ta ulica? Ta, która z tyłu tam idzie.
No, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
Tam z tyłu się tam wyjeżdża trochę wcześniej po prostu.
No, tak, tak.
No brakuje jeszcze takiej alternatywnej drogi, która ma być połączeniem Gronowa z rondem Antoniny. I czekamy na tę drogę od lat. Mam nadzieję, że wreszcie się kiedyś doczekamy, bo Gronowo już od lat mówi o tym, że jedna droga tak naprawdę wyjazdowa z tej dzielnicy to zdecydowanie...
No tak, było w Zaborowie. Jedna droga była, doczekaliśmy się wiaduktu.
Tak. Tak. Tak, tak. Więc mówię, no bez tej drogi dodatkowej to wie pan, tam można cuda na tym rondzie wymyślać. No co się wymyśli?
Tak jest.
Świateł nikt nie wprowadzi na tym rondzie, bo to już w ogóle by była gramela.
Nie jedna kobieta się w tym korku umaluje i facet by się ogolił, nie?
No.
<laughs>
Dokładnie, więc ja mówię, ta ulica tam z tyłu, Chocimska, tam za Chocimską, wie pan, którędy tam, nie?
Tak jest, wiem.
No, tamtędy najczęściej wyjeżdżam, bo tam jest troszkę łatwiej się wbić, ale mówię, brakuje jeszcze jednej drogi. Ja zresztą myślę, jestem przekonany, że wszyscy nasi ważniacy w Urzędzie Miasta też doskonale o tym wiedzą. Tylko jest kwestia oczywiście czego?
Pieniędzy.
Pieniędzy, pieniądza na to.
I tak jest.
Dziękujemy panu bardzo.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy pana także jeszcze przez 6 minut 65 529 5529.
Jakiś pieniądz jakby się znalazł, to ja bym tam z trzy takie drogi miał, ale ta rzeczywiście wyjazd z Gronowa. Mamy kolejny telefon, halo?
Dzień dobry.
O, proszę radio ścisz, proszę radio. O Jezu. Jak się ma słuchawki na uszach, o, się wystraszył.
Ktoś tak ściszył, że <laughs> się wyłączył.
Ale proszę państwa, jak się ma słuchawki na uszach i nagle tak walnie, to... Och.
Czekamy zatem jeszcze przez 5 najbliższych minut na wasze telefony 65 529 55 29 i mamy połączenie. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, ja się dodzwoniłem tutaj do temat dla reportera.
Tak jest, jesteśmy na antenie, słuchamy.
Dzień dobry, ja chciałem zgłosić takie coś, chodzi mi o ogródki na rynku, że nie jest zachowywana cisza nocna.
A powinna być zachowywana.
Tak, a nie jest. Po prostu, no tak jeden ogródek mam konkretnie na myśli, po 22 tam cuda nie widzę.
Dobrze.
Jakby ktoś mógł po prostu tam, nie wiem, no, zareagować, czy jak coś.
Co roku, co roku ten sam temat wraca jeszcze przed czasem, przed naszą audycją, zanim wymyśliliśmy tę audycję, też problem był.
Tak.
No, jest regulamin ogródków, gdzie jest powiedziane, jak one mogą działać. Jest w ogóle zasady ciszy nocnej. No więc co? Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Wydział Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Lesznie oraz naszą wspaniałą Straż Miejską. Zasady są znane. Chodzi tylko o to, żeby ktoś o tych zasadach przypominał.
I żebyśmy ich przestrzegali.
A to jest ta niewdzięczna policyjna i strażnicza robota. Mamy jeszcze jeden telefon, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy na antenie.
Tak, jesteśmy, słuchamy.
I pan jest, i my jesteśmy.
To ja bym chciał pozdrowić tamtego pana z rynku, który narzeka na ciszę nocną na ogródkach działkowych.
Mhm.
No bo tutaj w blokach zawsze sąsiedzi powtarzają, żeby nie hałasować po 22, bo od tego jest rynek. No więc jesteśmy trochę w Polsce.
Ach, takie buty! No to kochani z bloków. No jak odsyłacie... <laughs> Nie, rynek też od tego nie jest. Wskażmy, a może faktycznie, pan słuchacz ma rację, może stworzyć takie miejsce ogrodzone jakimś płotem, tak jak tam te zagrody, które być powinny przy komendzie, i tam po prostu po 22 można sobie szaleć.
Gdzie można hałasować. I może te psy z komendy też tam dać <laughs> po tej 22.
No byśmy upiekli dwie pieczenie na jednym ogniu, byłoby super.
No nie, jednocześnie nie. Ale tak, no, fajny żarcik, pozdrawiamy bardzo pana słuchacza.
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
Mam szybką odpowiedź, oficer rowerowy wrócił z urlopu i do mnie pisze. Rondo Gronowo. Miasto aktualnie analizuje sprawę w celu usprawnienia wyjazdu z ulicy Wilkowickiej, także może coś ciekawego się zrodzi. Ja pozdrawiam oficera rowerowego i tu wszystkie tematy już sobie na pewno zapisuję, które państwo nam przekazują.
My mamy kolejny telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Witamy.
Proszę pani, ja mam taką drobną sprawę. Przy budowie drogi tej wschód-zachód, przy przejściu podziemnym, Firma, która budowała drogę, zrobiła chodnik i zostawiła przed tym przejściem metr.
A.
Firma, która robi przejście podziemne, no to już jest historia, jeszcze pewnie porobi, a porobi, nic nie zrobiła.
Mhm.
W związku z tym jest kostka na chodniku, urwał się chodnik, ostro, bez żadnego niczego. Zanim jest dziura, jak pada deszcz, to jest wielka kałuża. Ja już nie chcę liczyć opon rowerowych, które tam zostały przecięte na tym. I nikt nie może tego połączyć tyle czasu.
Mhm.
Nie wiem, czy oni się nie mogą dogadać.
No właśnie, bo myśmy ten temat już zgłaszali, że jest takie miejsce.
No i co?
No i właśnie, no i co?
No i co?
I teraz ja powtarzam to pytanie naszego pana słuchacza, cytuję, no i co?
No.
No,
Bo kto to ma zrobić? No w ogóle ten nadzór tej budowy to jest chyba, kurde, kuriozum jakieś.
bo to pewnie jest tak, że tutaj do tego jedna firma, od tego druga firma, no i został tak zwana strefa zdemilitaryzowana, jak między Koreą Północną i Południową po prostu.
No i został metr dziury. Tak, tak. No, jeszcze odkażana, bo tam kałuża wielka jak deszcz pada, więc jakieś no.
O, czyli kanał po prostu, rzeka.
O, no ale co zrobimy z tym, niech mi pan powie?
No my się możemy trochę pośmiać, ale oczywiście, tak, jak pan powiedział, można sobie tam krzywdę zrobić, można rower uszkodzić, więc przekażemy, napiszemy, przypomnimy się, kochani, no niech tam, jak pan mówi,
No, to nie jest śmieszne. No, nie wiem, no nie macie jakiejś mocy sprawczej, coś tego.
no gdybyśmy mieli, że tak powiem, kolegę któregoś, który ma uprawnienia budowlane, to byśmy sami tam położyli ten metr kostki, ale my tu wszyscy, wie pan, dwie lewe ręce do roboty, tylko gadamy, ale dobra.
No, może tam trzeba gruzu nasypać zwykłego albo coś, no kilka taczek, no.
O, jak wie pan, a wie pan, jak ja sobie kiedyś opony poprzecinałem na gruzie pod Kąkolewem?
No ale to taki drobny, taki gruz mielony.
Dobra. Ale już mówiąc poważnie, szanowny panie, tak, myślę, że rzeczywiście jest to miejsce, które pilnie wymaga naprawienia, dlatego
No to jest, wie pan co, no na Leszno to nie wypada, to nie po leszczyńsku jest.
i ten cytat pozostawiam bez komentarza, bo jest bardzo, bardzo trafny.
No. No, dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy panu bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie, życzymy miłego weekendu.
Tak jest, to jest bardzo ładnie powiedziane w Wielkopolsce, w Lesznie pewnych rzeczy nie wypada. Musi być porządnie. I co?
I pięknie.
Pięknie, pięknie jest, tylko porządnie jeszcze ma być. Ostatni telefon, halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę panią, ja dzwonię z Nowego Dębca. Jest taka ulica Deptak.
Wie pan co, musi pan ściszyć radioodbiornik, bo nie dogadamy się.
Już. Jest taka ulica Deptak i tam jest po prostu dojazd tylko do posesji, no i zaopatrzenie, wiadomo. No i a w ogóle na całym ośrodku jest 20 km na godzinę. No tam samochody jeżdżą, no nie powiem ile, ale sporo, nie?
Mhm.
To jest jedno. A no w ogóle są motocykliści, tam przejażdżki robią po 3, 3, 4 i tak dalej. Druga sprawa jeszcze, hulajnogi elektryczne. Wszędzie na ośrodkach jest zakaz, a tu sobie jeżdżą na maksa, jak to się mówi.
Mhm.
Dobra. Dziękujemy bardzo, więc tak, jeżeli idzie o przekraczanie prędkości, to oczywiście policja, ale proszę tam już ściszyć to radio, okej. Jeżeli idzie o przekraczanie prędkości, to oczywiście policja kościańska. Pozdrawiamy bardzo serdecznie Komendę Powiatową Policji w Kościanie. Słyszycie sami, teren łowiecki w Nowym Dębcu. Jeżeli idzie o hulajnogi, no zarządcę tego letniska, czyli chyba to jest gmina Kościan, jeżeli się nie mylę, będziemy prosić o to, żeby może tam przyjrzeli się temu, no bo z drugiej strony hulajnogi elektryczne są modne. Proszę Państwa, minął czas naszej audycji. W związku z tym tych, którzy się już nie dodzwonili, zapraszam w poniedziałek. Życzę Państwu fantastycznego weekendu i w poniedziałek jeszcze się usłyszymy, a potem zobaczymy. Tyle.
Autopromocja.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.